Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. Chciałam Was zaprosić dzisiaj na kapustę. Kapusta głowa pusta. Hmm, wcale nie. E, ma bardzo wa- dużo wartości odżywczych, witamin, e, jest antyoksydantem e, i niczym nie ustępuje białej kapuście. Jeżeli nigdy nie jedliście, to spróbujcie, bo od bardzo dawna gości na naszych stołach. Pochodzi z rejonu Morza Śródziemnego i już w starożytności była wykorzystywana, natomiast w tej chwili jest uprawiana na całym świecie. Można jeść ją zarówno na surowo, w surówkach, jak i gotowaną. Nie wszyscy wiedzą, jak ją ugotować. No, sposobów jest pewnie też kilka. Chciałam Wam przedstawić taki sposób, w jaki u mnie była zawsze kapusta przyrządzana. Kapusta modra, bo i tak się nazywa w niektórych rejonach naszego kraju. Sposób jest bardzo prosty, bo będziemy ją gotować. Przyprawiać w ten sposób, że będziemy dosypywać sól, cukier, cytrynę, ocet jabłkowy albo zwykły ocet. I na koniec po ugotowaniu będziemy ją zaprawiać olejem. Może tu być też inny tłuszcz, może być masło, może być smalec, jakkolwiek lubicie. Zaczynamy. Naszą kapustkę przekroimy i będziemy ją kroić na drobno. I tutaj jeśli chodzi o sposób krojenia, to też w zależności od tego, jak lubicie. Proszę. Można ją kroić w paseczki, a można kroić też yy, niejako w taką kosteczkę. No to też musicie sobie wyczuć, co najbardziej lubicie. Pamiętajcie, bo farbuję, także rączki się pobrudzą. Jeżeli chcecie temu zapobiec, to rękawiczki. I będziemy ją kroić. Żeby sobie ułatwić oczywiście, wodę można wstawić wcześniej, bo taką wodą gorącą będziemy teraz zalewać. I dolewamy do naszej kapusty wody, tak mniej więcej do połowy. Gorąca woda spowoduje, że nam wszystko szybciutko się zagotuje. Uważajcie, bo kapusta lubi pryskać. Będziecie mieć wszystko na fioletowo. Teraz do gotowania osolimy naszą kapustę. Ocukrzymy. Jedna do dwóch łyżeczek. Później jeszcze na koniec też będziemy przyprawiać. Od gorącej wody nam trochę siadła kapustka. Także dajmy jej teraz czas, żeby się zagotowała. Później zmniejszymy grzanie. No, już zaczęła nam się pięknie gotować.
Zostaje taki piękny, specyficzny fioletowy kolor lub modry. Dobrze, zostawmy teraz na mniejszym grzaniu. Będziemy ją grzać około, myślę, piętnastu minut. Świetnie, nasza kapustka już jest ugotowana. Jak zostanie Wam za dużo wody w garnku, ona powinna zostać tak gdzieś około jednego do dwóch centymetrów na dnie. Jeżeli jest więcej, to odlejcie tą wodę. Powinno jej zostać tyle, żeby się kapusta nie przypaliła podczas gotowania czy też ogrzewania. Teraz dodajemy ocet. Damy również cytrynki. Jeżeli nie macie cytryny albo octu jabłkowego, to można dodać zwykły ocet. Dobrze, i teraz spróbujemy naszą kapustkę. Jeszcze trochę soli. Już w międzyczasie dosoliłam, także jeszcze taką płaską łyżeczkę. I jeszcze trochę soku z cytryny. Kapusta w smaku powinna być słodko-słona i kwaskowata, także wtedy jest taka akuratna. Dobrze, i teraz na koniec dodajemy nasz olej. Wymieszamy wszystko. I nasza kapustka jest gotowa. Proszę. Proszę, kochani. Piękna nasza kapustka. Razem go ugotowaliśmy. Jest przepyszna. Jeżeli filmik Wam się podobał, kapustka wyszła cudownie. Zapraszam do subskrypcji, łapeczka w górę i zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie.